Witam Was. Dzisiaj chcieliśmy opowiedzieć Wam o naszych pistoletach FX. Jest to FX4, FX3 i FX3 Mini. Pistolety mamy w ofercie od ponad roku. Przez ten czas sprzedaliśmy setki, a może nawet tysiące sztuk. Dzisiaj chcieliśmy Wam opowiedzieć, jakie mamy zestawy, jakie mamy konfiguracje, jakie mamy dysze do tych pistoletów. Pistolety możecie kupić osobno w pojedynczych opakowaniach na jedno sztuki, jak również w zestawach. I teraz co mamy w takim zestawie? W zestawie są dwa pistolety i manometr zawsze. I jakie mamy te zestawy? FX Pro i tutaj mamy pistolet FX4 i FX3 Mini. Następnie mamy zestaw FX Expert i w skład tego zestawu wchodzi pistolet FX4 Plus i FX3 Plus. Następny to jest zestaw FX Standard i tutaj wchodzi pistolet FX3 Plus oraz FX3 Mini. Oraz ostatni zestaw FX3 Plus i w skład tego zestawu wchodzi pistolet FX3 Plus i FX3 Plus, czyli dwa pistolety FX3. Teraz może kilka słów o naszych pistoletach. Taką naszą najlepszą pozycją to jest pistolet FX4 Plus. Pistolet jest dostępny z dwoma rodzajami dysz, 1.3 i 1.4. Nadaje się do lakierów bazowych konwencjonalnych, wodorozcieńczalnych, do lakierów akrylowych i oczywiście do lakierów bezbarwnych. Jeżeli chodzi o głowicę, głowica to jest rodzaj MP, czyli taki pośredni między głowicą wysokociśnieniową a niskociśnieniową. Następny to jest pistolet FX3 Plus. Jest to bardziej przystępna cenowo propozycja. I tutaj mamy dostępność dysz trochę szerszą. Dysza 1.3, 1.4, 1.7 i 2.0. Pistolet możecie używać zarówno do baz konwencjonalnych, wodorozcieńczalnych, lakierów akrylowych, lakierów bezbarwnych, jak również z dyszami 1.7 i 2 do wszelkiego rodzaju podkładów. Typ atomizacji MP, czyli podobnie jak w pistolecie FX4 Plus. Ostatnią propozycją jest pistolet FX3 Mini. Jest to pistolet dostępny tylko z jednym rodzajem dyszy 1.0. Pistolet jest w technologii HVLP. Świetnie nadaje się do wszelkiego rodzaju mniejszych napraw, napraw spot, wykonywania jakichś drobnych zaprawek.
I teraz takie krótkie porównanie tych pistoletów. Tak jak wstępnie mówiłem, wyżej klasyfikujemy pistolet FX4. Tutaj jak sobie zobaczycie, to jest ten cały układ współosiowy. Tutaj mamy szerokość strumienia, dawkę materiału i tutaj mamy regulację ciśnienia. W pistolecie FX3 troszeczkę jest to inaczej. Tutaj mamy szerokość strumienia. Tutaj już nie ma tego układu współosiowego. Regulacja dawki, materiału i też tutaj na dole regulacja ciśnienia. FX3 Mini to jest w zasadzie mniejsza kopia pistoletu FX3 Plus. Czyli te wszystkie pokrętła mamy dokładnie w tych samych miejscach. Teraz Wam pokażę, co zawiera taki pojedynczy zestaw w kartoniku. Mamy tutaj kubek opadowy wykonany z materiału POM, czyli z dobrego tworzywa. Jest odporny na pęcznienie, tak? Oczywiście nakrętka i taka faska, taka uszczelka, która powoduje, że podczas lakierowania zmniejszamy ryzyko, że lakier nam kapnie na element. Czyli kubeczek naprawdę dobrej jakości. No i teraz to, co najważniejsze, czyli pistolecik ładnie zabezpieczony. Teraz zwróćcie uwagę, tutaj też jest dodatkowe zabezpieczenie, żeby w czasie transportu albo późniejszego waszego przechowywania nie uszkodzić newralgicznego punktu, czyli głowicy. Tak? Fajne zabezpieczenie. Także są zabezpieczenia tutaj pojedyncze i od spodu na powietrze, żeby też w czasie transportu nic się tutaj niepotrzebnie nie dostało. Oczywiście te rzeczy, jak będziemy montować pistolet, to odkładamy. Tak, z wyczuciem do oporu. Teraz co jeszcze tutaj mamy w zestawie? W zestawie mamy klucz. I co ważne, zawsze korzystajcie z klucza, który jest dołączony do zestawu. A dlaczego? Żeby przyszłościowo przy odkręcaniu na przykład dyszy nie uszkodzić tej dyszy. Nie odkręcajcie dyszy na przykład żadnym płaskim kluczem. Tak, jest w zestawie taki jak ma być. Jeszcze tutaj pokażemy, jak to wygląda.
Konstrukcja jest prosta, bo po odkręceniu tej dyszy nie ma tam żadnych uszczelek, więc nie musicie się martwić, że coś tam się zużyje. I teraz co ważne, po odkręceniu tej dyszy, zwróćcie uwagę, tutaj nie ma żadnych uszczelek, nie ma ryzyka, że coś się zużyje. To jest bardzo fajne, sprawdzone rozwiązanie. I teraz jak dokręcamy dyszę, to też ta dysza musi być dosyć dobrze dokręcona. Nie jakoś na siłę, na chama, ale z wyczuciem musi być dokręcona. Jeżeli ona nie będzie dokręcona, to podczas pracy pistolet będzie nam przerywał i to jest najczęstsza przyczyna. Resztę rzeczy, sprężynka, iglica, to są w zasadzie najważniejsze elementy tego pistoletu, które przy codziennej eksploatacji będziecie wyjmować czy demontować. W zestawie także macie szczoteczkę, końcówkę. Jeżeli ktoś nie posiada manometru, to jest od razu w zestawie końcówka lub też ta sama końcówka będzie pasowała na manometr. Teraz najczęściej zadawane pytanie, do czego są tutaj te kolorowe klocuszki? Tak? Więc jeżeli będziecie mieli dwa pistolety albo pracujecie na lakierni i takich pistoletów jest kilka, to są po prostu takie znaczniki, które tutaj wtykamy. Na przykład mój kolor to jest żółty, a kolegi kolor może być na przykład niebieski. Jeszcze na końcu macie tutaj instrukcję obsługi pistoletu oczywiście. W zestawie z pistoletem jest również sitko, które można tutaj sobie wsadzić, zanim zamontujemy kubek w jedną stronę. Niektórzy tak montują, niektórzy w tą stronę, ale jest w zestawie takie siteczko. Mamy tutaj zestaw Expert i tutaj do wyboru macie pistolet FX4 Plus z dyszą 1.3 lub 1.4, FX3 Plus i tutaj macie do wyboru dyszę 1.3, 1.4, 1.7 i 2.0. I od Was zależy tak naprawdę, jaką sobie tutaj zrobicie tą konfigurację w tych dyszach. Dodatkowo są dwa zbiorniki opadowe na lakier, to są takie same zbiorniki. Mamy też manometr, mamy dwie końcówki, dwa sitka, szczoteczkę do czyszczenia i klucz do pistoletów do konserwacji bieżącej. Co jeszcze tutaj znajdziemy? Znajdziemy taką oto redukcję którą możemy tutaj nakręcić na pistolet, czy to FX4, czy FX3, i możemy współpracować z naszymi kubkami FPS. Kolejny zestaw FX Pro i tutaj mamy pistolet FX4, FX3 Mini. Tutaj mamy też manometr i standardowo dwie końcówki, dwa sitka. Nie mamy tutaj redukcji pod FPS-y. No i kubeczki standardowo do dużego pistoletu i do małego. Klucze także. Tutaj mamy dwa klucze, szczoteczka i znaczniki. Zestaw FX Standard i tu mamy pistolet FX3 Plus i FX3 Mini. Standardowo manometr, dwie końcówki, dwa sitka i dwa kubki, klucz, szczoteczka do konserwacji. Zestaw FX3 Plus. Tutaj mamy dwa pistolety FX3 Plus, dwa kubeczki, dwie końcówki, dwa sitka, oczywiście manometr. I tutaj także jest redukcja pod FPS-y. Standardowo szczoteczka, klucz, to wszystko, co jest wymagane. Oczywiście w tych wszystkich zestawach macie dowolność konfiguracji dysz. Tak jak w przypadku zestawu FX3 Plus, możecie dobrać sobie dwa pistolety i na przykład jeden z dyszą 1.3, drugi z dyszą 1.7 lub jak ktoś woli dwa takie same, czyli z takimi samymi dyszami. Dotyczy to oczywiście wszystkich zestawów. Te konfiguracje możecie przeprowadzać sobie dowolnie. Odnośnie ustawień pistoletu, bo to są najczęściej zadawane pytania, czy to będziemy mieli model FX4 Plus czy FX3. Zasada jest podobna. I od czego zaczniemy? Jeżeli mamy podpięty manometr, co jest wskazane, to zawsze tutaj na pistolecie to otwarcie powietrza musi być maksimum. Nie możemy zrobić czegoś takiego, że to będzie skręcone i będziemy wtedy regulować manometrem. Nie. To wtedy te wskazania będą mylne. To odkręcamy i dopiero sobie manometrem ustawiamy. Jeżeli chodzi o ten pistolet FX4 Plus, ustawienia przy lakierowaniu bazą 1.7, 1.8, tak, do podstawowego lakierowania. Ewentualnie ostatnia taka warstwa, tak zwana przepyłka, to wtedy ciśnienie obniżamy o 0,5 bara. Czyli 1,7, 1,8, ale na pewno nie więcej, jeżeli chodzi o bazę, niż 2 atmosfery.
Tak, czyli coś takiego. Jeżeli chodzi o dawkę materiału, tak, czyli to tutaj pokrętło, to zobaczcie, jeżeli to skręcimy maksymalnie, ja mogę sobie dusić, ale tutaj mi żaden lakier, żadna baza mi nie poleci. Dopiero jak to sobie zacznę odkręcać stopniowo. O, już teraz coś leci i za każdym obrotem tego materiału będzie więcej leciało. Jeżeli chodzi o ten pistolet, jak ja mam tutaj rozkręcone, możemy wspólnie policzyć. Jeden obrót, praktycznie nic nie leci. Drugi obrót, coś już zaczyna lecieć. Trzeci obrót i tak myślę, że to jest optymalnie na ustawienie do bazy. Oczywiście w zależności od preferencji każdy może sobie to regulować według potrzeb. Niektórzy rozkręcają to bardziej, ale później ten cyngiel nie do końca jest uruchamiany, też tak można. Kolejne pokrętło, czyli szerokość strumienia. Kręcąc w prawo mamy strumień tak zwany punktowy i w zależności jak będziemy to rozkręcać maksymalnie. I tu też zobaczcie, że strumień na tym pistolecie jest naprawdę fajny, szeroki. Zobaczcie, że teraz przy tych ustawieniach 1,8 bara ten strumień jest ładny, równy na całej swojej szerokości. Ale zobaczcie, co się stanie, jeżeli mu dodamy więcej. Tu i tu jest, środek robi się pusty. Dlatego zwróćcie uwagę, żeby nie lakierować na zbyt dużym ciśnieniu, bo będziecie mieli problemy, będzie chmurzenie, będą cienie, szczególnie na srebrnych kolorach, będzie się Wam wytwarzał dodatkowy, niepotrzebny odkurz i inne rzeczy. Sprawdzimy sobie jeszcze w drugą stronę, można sprawdzić pistolet, czyli przestawimy dyszę na pion. W ten sposób też ładnie. Czyli w ten sposób sprawdzacie. Jeżeli w jakikolwiek sposób by ten ślad był zaburzony, to bardzo często jest to spowodowane zabrudzeniem albo tych dysz powietrznych, albo tutaj głównej jakby dyszy. Tak, wtedy trzeba rozebrać, umyć, przedmuchać. Nie czyście nigdy pistoletu jakimiś ostrymi igłami, tylko delikatnie namoczyć to w rozpuszczalniku, ewentualnie użyć preparatu Paintex, spryskać, zostawić na 10-15 minut, wziąć rozpuszczalnik, pędzelek, umyć, wydmuchać, sprawdzić jeszcze raz. Jeżeli będziecie jakimiś igłami to przekuwać, nakłuwać, zniszczycie sobie głowicę po prostu, nie? Jeżeli chodzi o samo lakierowanie, to pamiętajcie, że podczas lakierowania szczególnie dużych elementów te pasy muszą na siebie nachodzić, najlepiej około 50%. Wtedy unikniecie przy lakierowaniu dużych elementów właśnie tak zwanej zebry. Czyli następny pas 50%, 50%. Co jeszcze ważne, oczywiście pistolet to jedno. Akurat ten, co tutaj widzicie, FX4 Plus, ja ten pistolet użytkuję już ponad rok czasu. Nie ma z nim najmniejszych, najmniejszych problemów. Jeżeli chodzi oczywiście o lakierowanie, no to pistolet jedna sprawa, umiejętności druga sprawa, materiał trzecia sprawa. Też jeżeli chodzi o bazę, szczególnie o trudne jakieś srebrne czy szampańskie kolory, to zawsze będziemy zalecać użycie rozcieńczalnika, który jest do tego systemu dedykowany. Pamiętajcie jeszcze jedno, jeżeli temperatura jest powyżej 25 stopni Celsjusza w kabinie, stosujemy najlepiej rozcieńczalnik wolny. I naprawdę rozcieńczalnik ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o lakierowanie większych elementów. Ktoś też zadał pytanie, czy bez kabiny da się polakierować. Oczywiście, że się da. Kwestia warunków, kwestia waszego bezpieczeństwa, kwestia waszego zdrowia. Wtedy musicie używać już jakichś dobrych masek lakierniczych. Kabina jednak zawsze troszkę nam tutaj wyciągnie. Zresztą widzicie, jak tutaj lakierujemy. Praktycznie tego pyłu za dużo, za dużo nie ma. Oczywiście nie znaczy to, że podczas lakierowania w kabinie nie zakładamy maski.
No to rozpoczynamy lakierowanie. Ciśnienie ustawiamy na 1,8 atmosfery. Materiał, tak jak mówiłem wcześniej, 3 obroty odkręcamy. Szerokość strumienia na full. Tu oczywiście powietrze na full. I tylko regulujemy te nasze 1,8 na manometrze. Nakładamy pierwszą warstwę, odległość, tak jak widzieliście, około 20 cm. Nakładamy pełną warstwę, tak? Ale też nie ma być ona za gruba. Ważne, żeby ta baza nam ładnie, ładnie odsychała. Teraz 5-10 minut odparowania i nakładamy kolejną warstwę i można powiedzieć, że ta warstwa już będzie na takie 70%. Ważne też, żeby nie przyspieszać, nie odmuchiwać pistoletem tych warstw. To ma samoczynnie sobie spokojnie odparować. Na początku możecie mieć wrażenie, że są jakieś takie cienie, chmury, ale to po wyschnięciu nam zniknie. Oczywiście przed pierwszym nakładaniem bazy, co nie było tutaj pokazane, ale to wykonałem, należy powierzchnię przetrzeć ściereczką pyłochłonną, tak? I też po każdym nałożeniu bazy, tylko musicie się upewnić, że ta baza Wam dobrze przeschła, też możecie spokojnie ściereczką sobie przetrzeć. Jednocześnie dmuchamy sobie albo pistoletem do dmuchania, albo pistoletem lakierniczym. Zabieg ten zdecydowanie zmniejsza ilość wtrąceń, które będziecie mieli finalnie na elemencie. Myślę, że możemy nakładać kolejną warstwę. Tak jak wcześniej wspomniałem, warstwa 70-80%. Ciśnienie standardowo nie zmieniamy, 1,8 atmosfery.
Drugą warstwę mamy nałożoną. Ponownie czekamy około 5-10 minut na odparowanie. I kolejna warstwa to będzie taka warstwa przypylona. Wtedy obniżamy sobie ciśnienie o około pół atmosfery, czyli do parametrów 1,3 bara. I będziemy nakładać już z trochę dalszej odległości, około 30 cm, spokojnie, równomiernie. Ale najpierw ta warstwa musi nam odparować. Druga warstwa przeschła, już możecie zobaczyć, że nie ma tu żadnych ciap, chmur, niczego. I teraz taka wyrównująca i zarazem warstwa taka, która ustali nam docelowy kolor. Zmieniamy parametry, ciśnienie 1,3. Ostatnią warstwę mamy nałożoną. Pamiętajcie, żeby ona była lekko wilgotna. Ona nie ma być sucha. I ten szybkość jakby lakierowania też troszeczkę trzeba zwolnić. Czyli trochę wolniej, trochę dalej. Zaczynamy aplikację lakieru bezbarwnego. Generalnie dwie pełne warstwy. W większości naszych lakierów jest to pierwsza pełna warstwa, 5-10 minut. Między warstwami kolejna pełna warstwa.
Dobra, pierwszą warstwę mamy położoną. Ważne, żeby ona też była rozlana, żeby to nie była taka niedotryskana warstwa, ponieważ druga warstwa wtedy by zdecydowanie gorzej wyglądała. Im ładniej położymy pierwszą warstwę, tym ładniej będzie wyglądała druga, czyli finalna warstwa. Teraz sobie czekamy około 5 minut i będziemy nakładać kolejną. I teraz na przykład w przypadku maski to od Was zależy, jaką chcecie strukturę. Jeżeli ona ma być większa, możecie w takiej pozycji zostawić. Jeżeli chcecie, żeby maska się bardziej, ta struktura bardziej rozpłynęła, wtedy spokojnie można maskę sobie położyć na płasko. Oczywiście, jeżeli chodzi o samo lakierowanie bezbarwnym, to ta odległość już nie 20 cm, tylko troszeczkę bliżej, w zależności oczywiście od pistoletu. Jeżeli mówimy o tym pistolecie, to ta odległość myślę, że 10-15 cm w zależności od elementu, nie? Pozdrawiam Was. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, możecie śmiało do nas dzwonić, pisać. Na pewno pomożemy Wam w każdej sytuacji. Pozdrawiam.